Hej, Goldie, miałeś tak może kiedyś, że Toma coś dla ciebie ugotował?
Chyba nie.
Ja też nie. Cześć, z tej strony ja, Wamaki. Mnie już znacie pewnie, chociaż nie wiem, ale nie, no pewnie mnie znacie. No i jest ze mną dzisiaj Gold, więc Gold, powiedz coś o sobie.
Cześć, jestem Gold i jestem tutaj gościnnie, tak samo jak Wamaki był gościnnie u mnie. I nie wiem, co dalej powiedzieć.
No, tak właśnie. <laughs> Tak jest.
Lubię placki.
O, spoko. To git. No i dziś będziemy robić coś, co kochacie, czyli quiz o Genshinie.
Dobra.
Był jeden odcinek, więc nie wiem, czy to kochacie, ale flagi się przyjęły, więc no. Dziś robimy quiz, znaczy nie wiem, czy to jest quiz. No dobra, walić. Robimy dziś co byś wolał? I na pierwsze pytanie, bo już nie warto przedłużać, wiecie, że ja nie lubię przedłużać w moich filmach. Na pierwsze pytanie mamy tak. Wolałbyś, żeby Toma coś dla ciebie ugotował, czy żeby Xiangling nauczyła cię, jak gotować? No i dobrze, więc to jest teraz czas, żeby wybrać sobie tutaj ten, więc dobra, 5 sekund na wybranie.
Jakby Xiangling to jest chyba logiczne, przecież nauka gotowania jest lepsza, a poza tym z Xiangling ugotowałaby mi pewnie jakiegoś slajma czy psa. Cudowne.
Ja wybrałem Tomę.
Ja Jak ty jesteś...
No bo jakby ja nie...
Jezu, i co? Ugotowałby coś dla ciebie i co? I tyle byś miał z tego.
No dobra, ale jakby weźmy to pod...
A Xiangling to było.
Ja nie lubię ciężkiej roboty, wiesz, o co chodzi. A lubię dobrze zjeść.
Rozumiem, rozumiem. Hej, kiedy zjemy slajma?
Nie wiem, a co powiesz na to, żeby zjeść razem Treasure Hoard?
<laughs>
<laughs> Czas na drugie pytanie. Dobra, więc drugie pytanie jest takie. Znaczy, to nie jest pytanie. Dobra, dobra, co byś wolał? Xinyan, która zabrałaby cię na jeden ze swoich koncertów i zaczęła z tobą śpiewać na tym koncercie. Czy wolałbyś, bądź kim ty tam jesteś, żeby Barbara zaśpiewała piosenkę, którą napisała dla ciebie, dla całego Mondstadtu jakby. Więc 5 odpowiedź.
Bardzo lubię Xinyan i myślę, że razem bym się z nią świetnie bawił na koncercie.
Kim ty tam jesteś? No ja też tak myślę. No poszedłbym z chęcią na koncert, ale na pewno też wolałbym iść z Xinyan niż z Barbarą, bo jej nie lubię.
Znaczy, ja lubię obydwie, ale Xinyan chyba troszkę bardziej, ale to może dlatego, że Barbary lore aż tak nie znam. Natomiast ten, jak to się nazywa? Ja bym był tym jakimś śmiesznym gościem, który, nie wiem, rapuje czy coś takiego.
Dobra, więc czas na trzecie pytanie. Co byś wolał? Wolała? No, więc wolałbyś, <laughs> żeby Diona zaoferowała ci bezalkoholowy drink zawsze, kiedy byś chciał? Znaczy, nie, przepraszam, zawsze kiedyś byłby smutny, więc od razu to już na minus. Albo wolałbyś, żeby Qiqi dawała ci jej lekarstwa zawsze, kiedy jesteś chory. No więc tak, 5 sekund na odpowiedź.
Wiesz,
Czekaj, czekaj, 5 sekund na odpowiedź. Ja myślę, że wiem, co chcę.
<clears throat> No. <clears throat> No. No, więc jak u ciebie?
No, u mnie szczerze, w sensie ja nie jestem ani zbytnio chory, ani zbytnio smutny, więc trudno mi wybrać. Natomiast, kurde, lekarstwa, kiedy jestem chory, w sensie, kurde, balans, czy... Ej, ej, czekaj, słuchaj, słuchaj, słuchaj.
No, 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 no.
Jeżeli jest się chorym na chorobę przewlekłą, to czy Qiqi by, to się liczy, bo tak, to słuchaj, leki za darmo, to ja od razu, że biorę Qiqi.
Aha. No, aha, rozumiem.
No to od razu biorę Qiqi, koniec.
Spoko, rozumiem. Jakby ja mimo wszystko wybrałem Dionę, dlatego że lubię
Jakby... Lubisz pić, lubisz pić, przyznam się.
bezalkoholowy był ten, przepraszam, ale ten drink ma być bezalkoholowy, zaznaczam. Dobra, więc tak, co byś wolał? Wolała? Wolałbyś, żeby Venti dla ciebie coś zaśpiewał, czy może żeby Raiden podzieliła się swoje dango razem z tobą? Więc ja nie muszę się zastanawiać nawet.
To jest łatwy wybór, raczej to drugie, raczej żeby Raiden...
Ja też, o, no, no, no. Po pierwsze lubię dango, jadłem je.
Jakby, sorry, ale pijany jakiś ziomek do ciebie śpiewać, proszę cię.
No ja na przykład lubię. Dobra, to teraz.
Childe, czyli Tartaglia, 11 Fatui Harbinger, płaci za wszystko, czego chcesz. Lub Zhongli, uwaga, pozwala ci jeździć na H-Dache, na H-Dasze?
Nie wiem, to tak samo jak Kazuha.
No wiecie, w tym takim śmiesznym stworku.
<laughs> No.
<laughs> Codziennie. To jest trudne pytanie, bo kurde, jednak wiesz, tutaj możesz mieć tak naprawdę wszystko,
No, no.
a przejażdżka na H-Dasze jest bardzo satysfakcjonująca pewnie, ale z drugiej strony pewnie mnie wywali, więc dałbym Childa i mógłbym sobie kupić na przykład wszystko, co ma Dori. Ej, w sumie ty, to jest bardzo dobry pomysł.
No, ja też wybrałem Childa akurat tutaj. Raczej jakby ja się nawet nie zastanawiałem nad tym, bo mimo wszystko, znaczy jakby, bo to było też, pomyślałem sobie, że mimo wszystko Zhongli niby jest bogiem Mory, ale nie lubi, wiesz, no jakby on wyrzekł się swoich mocy, nie? Też następne pytanie i <clears throat> no.
Well, dobra. Pójść na randkę z Kają, czy dostać całusa od Lizy? Wiecie, to jest bardzo trudne pytanie dla kogoś, kto posiada partnera, ponieważ realnie i to, i to jest złe, ale załóżmy, że nie jest tu sprecyzowane, gdzie byś tego buziaka dostał.
Właśnie o tym pomyślałem, o tym pomyślałem.
I mógłbyś na przykład <laughs> mógłbyś dostać <laughs> przysłowiowego całusa w dupę albo w rękę, więc myślę, że chyba druga opcja jest mniej inwazyjna.
No, no. Albo... No właśnie. Ja też wybrałem Lisę. Teraz tak, możemy albo po prostu, jakby to powiedzieć, nie, zapomniałem, spacerować po prostu? Może? Tak to mogę wyjaśnić, myślisz?
To jest hanging out, to jest po prostu spotykać się z Kokomi.
No, spotykać się z Kokomi albo spędzać czas z Moną. To brzmi tak samo, ale dobra. To teraz tak, trzeba wybrać, czy wolałbyś tutaj tutaj z syrenką, czy może wolałbyś z dziewczyną, która nie ma pieniędzy? <laughs>
<laughs> I w sumie to jest bardzo trafna uwaga, ale nawet bez niej ja osobiście wolałbym Kokomi.
No, no.
Chociaż kurde, ogółem dobra, po wyglądzie trudno ocenić, bo obie są dwie piękne, jeżeli myślę wiadomo w jakim aspekcie.
No, no. No.
Względem ciekawości Mona by mogła cię nauczyć dużo rzeczy, względem na przykład takich, wiesz, astrologia i tak dalej, a z drugiej strony Kokomi też wie dużo o na przykład strategii i tak dalej, więc trudny wybór. Ja postawię na Kokomi, ponieważ bardzo lubię ryby.
A.
Chociaż czekaj, ona nie lubi ryb.
No.
To Mona. Mona, jednak Mona, jednak Mona.
Ja też wybrałem Monę, ja też wybrałem Monę. Dobra, teraz tak, przytulanie Amber czy... O Jezu, nie wiem, jak to powiedzieć na polski teraz. Head pat.
Klepanie po głowie Yoimiyi. Oczywiście, że to...
Ja to drugie wolę.
O, przytulenie Amber, o Jezu!
Nie, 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 ja to wziąłem to drugie.
Tak, proszę, kocham cię przytulać.
Tak? To spoko. <laughs> Ja wolę to drugie.
<laughs> Dobra, Albedo robi twój portret, albo Jula tańczy z tobą.
Znaczy, patrząc, znaczy jakby, ja nie mówię teraz o sobie, żeby nie było, ale jeżeli jest jakiś zboczuch, to wiadomo, że wybrałby to u góry. <clears throat> No, wiadomo też dlaczego, bo to w końcu Eula. Więc ja wybrałem Albedo i jest to, nie wiem, czy muszę to uzasadniać, znaczy uzasadnię to tak zasadniczo, ale generalnie na paru innych odcinkach już mówiłem, że jakby ja strasznie lubię Albedo. Nie wiem, czy to nie jest mój ulubiony chłop w tej grze, generalnie. Bo jakby ja sobie wyobrażam, że my jesteśmy najlepszymi ziomkami <laughs> w świecie Genshina. A poza tym mógłbym go w ten sposób poznać, poza tym mój portret mógłby, nawet jeżeli by nie był za darmo, bo to w końcu Albedo, to mam przecież Childa. <laughs> No i poza tym w sumie to nie jest tak źle mieć swój własny portret, a poza tym poznałbym Albedo, więc dla mnie to są same pozytywy.
Ja lubię tańczyć i się zastanawiałem nad Julą, ale z drugiej strony co, zatańczyłbym z Julą i co bym z tego miał?
No.
Nic bym z tego nie miał, więc raczej Albedo jest lepszą opcją.
O Jezus, o dobra. Ja nie muszę uzasadniać chyba, co wybrałem. I nawet chyba ty wiesz też, no. <laughs> Chyba nie muszę mówić.
Training with Shenhe, Yunjin inviting you to one of her performances. Okej, no ja wiem, że ty wybrałeś Shenhe, bo simpem Shenhe pewnie.
What? Ej, yo, man, ej, ej, yo, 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 stop it.
Ja natomiast wolę Yunjin, chociaż z drugiej strony, kurde, trenowanie z Shenhe, trenowanie, zależy czego trenowanie, no bo jak trenowanie walki, to albo sztuk adeptusów, czy tam sztuk tych egzorcystycznych, to mi się wydaje, że to by było lepsze.
Ale też, no, no.
Yunjin zaprasza cię na jeden z jej performance'ów. No szczerze tutaj nie jest jakieś wybitne, no szczerze trening Shenhe jest bardziej oryginalny, taki w sensie, wiesz, taki kurde, no kto trenował z Shenhe, a kto był na Yunjin na występie, nie?
Znaczy jakby całe Liyue przychodzi na te występy, więc jakby nie patrzeć, no.
Więc chyba trening Shenhe.
No jednak trening z Shenhe.
No, tutaj jest.
O mój Boże, następny.
Ja już wybrałem, ale to też dlatego, że to mój aktualny main też i też jest taki sam powód jak z Shenhe, po prostu ta postać idealnie trafia w Megusta. Jest lepsza niż Eula moim zdaniem physical DPS-em. A to wiecie, a ja biorę pod uwagę damage, ale też biorę pod uwagę playstyle, więc tak, wybrałem Rosarię. Poza tym lubię, jak ktoś się bawi moimi włosami.
To jest... No ej, nie no sorry, ale to jest... Słuchajcie dziewczyny, jeżeli to oglądacie i jeżeli chcecie na przykład jakiegoś chłopaka uwieść, to zapytajcie, czy możecie się pobawić jego włosami. Na pewno się zgodzi, a on dzięki temu będzie was bardziej lubił. Dobra, czy chcesz, żeby Rosaria pobawiła się moimi włosami, czy Fischl ubrała się za jakąś postać z fantasy, w sensie, że ja ją wybieram, tak? W sensie, że po prostu robi cosplay, no to mi się wydaje, że ja tutaj wybiorę Fischl, bo w sumie chciałbym zobaczyć Fischl na przykład w jakimś innym stroju.
No.
Czytam następne.
Okej.
Bennett idzie z tobą na przygodę, czy Razor zapoznaje cię ze swoimi wilczymi przygodami, znaczy przyjacielami? Szczerze, trudny, no dobra, hipotetycznie z Bennettem można stracić rękę, nogę, pół oka, złamać żebra i wpaść w kałużę.
I złamać język.
Ja bym wybrał drugą rzecz, bo lubię Razora ogółem. Bennetta też lubię, ale w sumie nie wiem, nie znam wilczych przyjaciół Razora. Może bym się ciekawego dowiedział.
Ja wybrałem Bennetta, bo mimo wszystko przeszlibyśmy przez to razem, a on by mnie i tak uleczył. Znaczy, <laughs> no wiesz, o co chodzi. A jakby ja lubię Bennetta jako postać i chciałbym zobaczyć jego pech po prostu.
Chciałbyś może mieć piknik z Jean, czy oglądać latarnię razem z Xiao?
Hmm?
No tutaj mi się wydaje, że chyba to drugie i tutaj dlaczego? Po pierwsze Jean jest zapracowaną postacią, po drugie w sumie nie wiem, chociaż ogółem to jest bardzo śmiesznie skonstruowane pytanie, ponieważ Xiao wtedy, kiedy jest Lantern Rite i ludzie puszczają latarnię, sobie walczy z demonami, ale hipotetycznie jakbym miał chwilę przerwy, to chyba bym wolał właśnie oglądać razem z Xiao ten latarnię.
No.
Lanterny w sumie się powinno.
Rozumiem. Ja wziąłem Jean, ale to też nie dlatego, że... Znaczy, wziąłem Jean drogą tego, że nienawidzę książek. Wolałbyś, żeby Kazuha zaprosił cię do The Resistance, to trzeba bardziej z lorem to jakoś skojarzyć, czy wolałbyś raczej, żeby Yae Miko, tu, jakby to powiedzieć, gazeta Yae Miko napisała o tobie artykuł, oczywiście pozytywny?
Pan stary.
Chciałbyś być razem z Gorą, Beidou, Kokomi i Kazuhą w tym takim cinematiku, co walczyli z Kudosarą i potem w ogóle ten Kazuha tam ten odeptał ten Raiden?
No i pływać na stateczku.
Czy chciałbyś tam być? Czy wolałbyś po prostu właśnie ten artykuł tobie w Publishing House? Mi się wydaje, że to drugie, ponieważ to by mi przyniosło dużą sławę.
Ja pomyślałem dokładnie tak samo, a poza tym też nie jest wcale nic takiego, jakby nie patrzeć, więc no, bo z tym, że, znaczy, dobra, nieważne, walić.
I to daje ci wygrać w pewnej kompetycji z nim, czyli jakimś konkursie, czy Sara uczy cię, jak strzelać z łuku. Ogółem bardzo, bardzo, bardzo chyba wolałbym jednak Itto, bo ja coś czuję, że gdybym mnie Sara uczyła uczyć z łuku, znaczy strzelać z łuku, to stwierdziłbym, że by na mnie krzyczała i by mi było smutno i bym musiał robić to, co ona robiła jakieś rzeczy typu trenowała od dnia do nocy i w ogóle, a idź, w ogóle pójdę na łatwiznę i do Zaratakim Itto.
Okej, ja też wybrałem Itto, dlatego że chciałem go poznać, a poza tym wygrać z niepokonanym Itto, no to mimo wszystko, no.
Playing game with Sayu, czyli po prostu bawić się z Sayu wolałbyś, czy po prostu petting, czyli jakby
Pogłaskać może, coś takiego.
właśnie pogłaskać, ale petting to jest takie bardziej traktować go jako zwierzątko, czyli wolałbyś bawić się z Sayu, czy mieć jako zwierzątko Goro?
Ja bym wolał się pobawić z Sayu.
Ja też bym wolał się bawić z Sayu, trochę dziwnie bym się czuł, jakbym miał zwierzątko Goro.
No, no,
Następne pytanie jest cudowne.
no jakby widzę to.
Cudowne.
Ja sobie wyobrażam, ten Xingqiu daje ci przeczytać parę jego książek. Nie lubię czytać, więc...
Ja też nie.
Znaczy to też zależy, co on tam czyta, bo naprawdę nie wiemy. Jeżeli to są mangi, to może bym to zniósł, ale no. Albo jakieś komiksy, to może dałbym radę, ale czytać z takich normalnych książek, szkoła mnie zniechęca, więc no. A Chongyun dzieli się z tobą lodem, to wyobrażam to sobie jak taka scena z Naruto z Jiraiją, jak przerywa lód na pół. To pewnie takie lody. I nie wiem, no to wtedy chyba bym wolał jednak mimo wszystko z Chongyunem.
Tylko wiesz, co się stało potem z Jiraiją? Mam nadzieję, że tego samego nie będzie z Chongyunem.
Tak, ja... Nie, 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 nie. Znaczy ja też mam, znaczy nie wiem, czy jest jakiś Genshinowy Pain, ale no. No.
Dobra, jeszcze drugie dno. Jakby Chongyun nie miał jednego loda, to może by akurat mu odwaliło, bo by nie miał się schłodzić i byłby szalony i byłoby śmiesznie poznać szalonego Chongyuna.
Dobra. Więc tak, czy byś wolał, żeby Sucrose stworzyła z tobą parę jakby mikstur, czy może żeby Noelle z tobą sprzątała?
Dobra, teraz pytanie, czy chodzi o to, że Noelle mi pomaga sprzątać, czy ja jej pomagam sprzątać?
No, Noelle cleaning with you, więc to chyba chodzi o to, że ona ci pomaga.
Kurde, balans. Powiedziałbym, że to drugie w takim razie, bo nie wiem jakie...
No ja też. Ja bym pewnie stracił parę kończyn podczas robienia tam mikstur. Jeszcze z Sucrose to...
Nie, nie, słuchaj, przecież Sucrose jest moją ulubioną babą w Genshinie chyba. W sensie, nie no, bardzo lubię Sucrose, tak.
Tak?
W sensie, nie znam jej historii, może po poznaniu się to zmieni, ale na razie uważam ją za super postać i kurde, robienie z nią mikstur na pewno byłoby lepszą rzeczą. To dobra, no to jednak posiony. Będę mieć dalej burdel w pokoju.
Dobra, czy byś wolał zaadoptować Klee? <laughs> Czy...
<laughs> Drugie, drugie, nieważne co tam będzie dalej, drugie od razu. Drugie, drugie, tylko nie adaptowane Klee.
No ja też biorę drugie. Chociaż drugie to było jakby... Jezu, chciałem powiedzieć poślubić. Po prostu pójść na randkę z Travelerem, albo z Lumin, albo z Iterem. Więc no. Ja bym poszedł pewnie z Lumin. No.
Dobra, to może jednak adoptujemy tą Klee? Nie, no dobra.
No, na randkę z Iterem.
I dobra, wiesz co? Ja sobie teraz tak wyobrażam, że w sumie, dobra, no może byłaby kłopotliwym dzieckiem, ale z drugiej strony może by się przydała, może by na przykład coś wysadziła, co nieco.
No.
Więc jednak chyba po dalszej takiej rozmowie stwierdzam, że Klee jednak jest lepszym wyborem.
No, to ja wziąłem mimo wszystko Travelera, bo można odwołać randkę.
Ayaka zaprasza cię do dołączenia na Kamisato Clan, znaczy do Kamisato lub Hutao. Healing you? Co znaczy healing?
Tak jakby wypożycza cię? Jakby jak mówisz hire, to chodzi o to, żeby wypożyczyć coś. Albo bardziej zatrudnić cię. O, zatrudnia cię.
A w sumie no, dobra. Faktycznie, no niestety nie mam aż tak dobrego angielskiego. Ogółem, czy chciałbym pracować w zakładzie pogrzebowym, czy z Kamisato Clan? Myślę, że Kamisato Clan jest bardzo ciekawą opcją, ale z drugiej strony nie znam Hutao, nie wiem, w sensie, kurde, szczerze, mi się wydaje, że nie wiem, Kamisato Clan, mam koło siebie dużo postaci.
Mhm.
Z drugiej strony, jakbym pracował w zakładzie pogrzebowym, to się często spotykał na przykład z Chongyunem i dobra, ja wolę postacie z Liyue, dlatego dam Hutao.
Znaczy, jakby ja tak, ja bym mógł normalnie pracować, niby mógłbym sobie pracować i dorabiać, ale pamiętam o Childzie jeszcze. <laughs> No ale no, ale mimo wszystko wybrałem drugą opcję, czyli dołączyć do Kamisato Klanu, bo pewnie by mnie nauczyli parę fajnych sztuczek i tak dalej, ale ja bym z chęcią, gdyby nie jedna rzecz, która przesądziła o moim wyborze, to bym wybrał Hutao. A wiesz jaka?
No.
Tam można spotkać Xiao, dlatego mimo wszystko wybieram Kamisato Klan.
Ja pierdolę. Ningguang kupuje dla ciebie najbardziej drogie ubrania oraz też takie fashionable, czyli modne.
Modne. No.
A Beidou lub Beidou po prostu daje ci pokierować statkiem, czyli okręt nasz płynął w mgłę i fregaty dwie.
I fregaty dwie.
Więc ja już wybrałem.
No, mi się wydaje, że tutaj Ningguang, mimo iż mam Childa, to Ningguang.
Znaczy, ja powiem tak, no ja też nie chcę tutaj naciągać Childa, też wybrałem Ningguang, ale ja bym powiedział tak, ja mimo wszystko lubię lore, znaczy lubię jakby ten statek i nie chciałbym go zatopić. <laughs> Dlatego mimo...
Diluc fighting alongside you, czyli Diluc walczy w ramię w ramię, a ja to ochrania cię. Ogółem podejdźmy do tego, no, lorowo są na podobnym poziomie. Szczerze, kurde, trudno mi powiedzieć, nie wiem. W sumie z czym miałbym walczyć, żeby prosić Diluca? Pewnie z jakimiś złymi rzeczami, nie? Więc dobra, no czekaj.
No.
Kto jest lepszym kompanem? A ja to, który jest... Nie no, Diluc. Diluc ma więcej czasu, Diluc ma życie.
Ja też wziąłem Diluca, ale też to chodzi mi też o to, że w sumie i tak, znaczy patrząc na to jak się, znaczy mógłbym w sumie doznać szoku, ale mimo wszystko patrząc na to, jakim człowiekiem jest Ayato, no to i tak by pewnie mnie chronił, jakbym dołączył do Kamisato klanu. <laughs> A tak powalczyć z Diluciem to by mogło być fajne doświadczenie. Poza tym po treningu z Shenhe.
A właśnie, bo to dołączyłeś do Kamisato klanu.
No, a poza tym po treningu z Shenhe mógłbym, wiesz, można by było zaimponować Dilucowi.
Dokładnie. Keqing pozwala ci dołączyć do jej bitwy lub Yanfei ochrania cię w court. Co to jest court? To jest, a w sądzie po prostu, dobra. Znaczy, tak szczerze, what? Serio? Sąd to jest court? Dobra, nieważne, dobra. Jeszcze raz.
Zależy, czy bym coś przeskrobał. Patrząc na moje życie dotychczasowe, jeżeli by się przełożyło na ten świat, to myślę, że nie byłbym taki kłopotliwy, ale mimo wszystko taka prawniczka jak Yanfei, no to i tak bym walczył z Diluciem, więc no.
<laughs>
A ona pewnie tylko ze slime'ami, no dobra. Więc Yanfei tutaj myślę, że mimo wszystko Yanfei.
Ja generalnie tutaj...
Mhm.
Mi się wydaje, że Yanfei, bo nie tylko by mnie chroniła, że tak jakbym zrobić jakieś jakiś przemyt czy coś. <laughs> Nie wiem, jakiś zarobek, coś, chociaż z której strony Childe by mi za wszystko płacił. Ale załóżmy, że ja z Childem chciałbym założyć na przykład spółkę jakąś, która by zarabiała jeszcze więcej pieniążków i chciałbym na przykład coś czas przemycić, no to przemycić, no to wtedy Yanfei by mnie ochroniła i wiesz, kto wie, może akurat by mi się to udało.
Przemycić.
To tyle w sumie.
No więc dotrwaliśmy do końca. Kto obejrzał do tego momentu? Ciekawe, czy ktoś obejrzał do tego momentu, bo to pewnie długo wyjdzie. To niech napisze w komentarzu słowo
Bransoletka.
bransoletka. Dobrze.
Bransoletka.
I tak, więc w sumie to by było na tyle, mi się wydaje. Jeżeli odcinek wam się spodobał, albo uznaliście... W sumie nie wiem, czym by mógł być pomocny. <laughs> Jeżeli odcinek wam się spodobał, albo wam się spodobał, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę i dajcie, znaczy zostawienia subskrypcji pod moim kanałem i oczywiście kanałem Golda, do którego link macie w opisie. No i z mojej strony to by było na tyle, więc masz coś jeszcze do powiedzenia na końcówkę?
Tak, możecie pisać w komentarzach, co wy byście wybrali w niektórych przypadkach, albo we wszystkich, jeżeli będzie wam się chciało. Oczywiście też link do tego quizu będzie w opisie.
Tak. No więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Także do następnego.
Hasta la vista.